Dzień dobry, nazywam się Marta Dzido i bardzo się cieszę, że mogę się z Państwem spotkać w tak nietypowej formie, ale jest to dla mnie o tyle ważne, bo spotykamy się w czterdziestą rocznicę podpisania porozumień sierpniowych. czterdzieści lat temu, osiemdziesiątego roku, wybuchł w Stoczni Gdańskiej strajk. To strajk, który dał początek Solidarności. I przez wiele lat historia tego strajku była opowiadana właściwie z jednej perspektywy, z perspektywy męskiej. Moje pokolenie, pokolenie ludzi, którzy się w latach osiemdziesiątych urodzili, w latach osiemdziesiątych i później, tą historię Solidarności poznawało właśnie z perspektywy mężczyzn. Znaliśmy nazwiska kilku przywódców i właściwie nie wiedzieliśmy o tym, że gdyby nie inicjatywa kilku odważnych kobiet, które trzeciego dnia strajku zdecydowały o tym, żeby strajk kontynuować, namówiły robotników do tego, żeby nie przerywali strajkowania, żeby zostali i strajkowali solidarnościowo, to do podpisania tych porozumień sierpniowych w ogóle by nie doszło, bo strajk zakończyłby się po trzech dniach. Kiedy osiem lat temu zaczynaliśmy pracę nad filmem Solidarność według kobiet, ja i Piotr Śliwowski, to takim impulsem do tego, do opowiedzenia tej historii Solidarności, która wydawałoby się jest powszechnie znana, było to, że chcemy ją opowiedzieć właśnie z takiej perspektywy nieznanej, z perspektywy kobiecej. Okazało się, że kluczem do zrozumienia historii Solidarności jest właśnie ten kluczowy moment strajku, moment, kiedy kobiety ratują strajk, ale ta historia w ogóle ma taki kobiecy klucz, ponieważ impulsem do tego, żeby ten strajk w ogóle się rozpoczął, była, był moment, kiedy ze Stoczni Gdańskiej zwolniono Annę Walentynowicz, zaangażowaną w działalność wolnych związków zawodowych, kobietę, która po prostu była niewygodna dla władzy i to jej zwolnienie z pracy było z jednej strony taką chęcią pokazania tego, że nie są mile widziane wolne głosy i wolne myślenie, ale to sprowokowało wielką falę protestów i te protesty doprowadziły do tego, że narodził, narodziła się Solidarność, można było zarejestrować wolny związek zawodowy, a później po Po ośmiu latach nastąpił rok osiemdziesiąty dziewiąty i tamten system komunistyczny upadł. Wiele historii kobiet to były historie do tej pory nieznane, nie, nieopowiadane i pamiętam, kiedy w dwa tysiące dziesiątym roku był, był, była katastrofa smoleńska i oglądaliśmy z Piotrem telewizję i kiedy podawano imiona i nazwiska osób, które w tej katastrofie zginęły, wśród nich była Anna Walentynowicz, określono ją jako osobę towarzyszącą. Nie powiedziano nic na temat jej związków z Solidarnością, nie powiedziano nic na temat tego, że była działaczką Solidarności, że była legendą. Była po prostu osobą towarzyszącą. To był jeden z impulsów do tego, że postanowiliśmy się zająć tym tematem i w ogóle zdokumentować udział kobiet w tym ruchu. Dotarliśmy do wielu niesamowitych materiałów archiwalnych. Odkryliśmy wiele fascynujących zdjęć, które do tej pory nie były pokazywane. Zdjęć, na których widać kobiety, które górują nad tłumem, przemawiają, prowadzą, prowadzą protesty. I, i byliśmy zdziwieni, bo nawet w opisach tych archiwalnych fotografii bardzo trudno było do, znaleźć ich imiona i nazwiska, imiona, nazwiska tych kobiet, tych bohaterek. Więc to była taka mrówcza, mrówcza praca, która trwała prawie cztery lata. Jej efektem jest film Solidarność według kobiet, który będziecie Państwo mogli obejrzeć online. I po, po dwóch latach od premiery tego filmu, przepraszam, coś mi się tutaj zawiesiło, ale kontynuuję. Po dwóch latach od premiery tego filmu, ponieważ wciąż mieliśmy niedosyt i wciąż mieliśmy wrażenie, że te historie są nieopowiedziane, powstała książka, książka o tytule Kobiety Solidarności, która jest reportażem i jest takim uzupełnieniem tego filmu, rozwinięciem wielu wątków. Ja chciałam właśnie z tej okazji czterdziestolecia obchodów podpisania porozumień sierpniowych, czterdziestolecia Solidarności, chciałam przypomnieć taki fragment, który, fragment z tej książki, w którym opisuję trzydziestopięciolecie, rok dwa tysiące piętnasty, w którym jeszcze do narracji powszechnej nie przedostały się nazwiska kobiet, nie przedostały, nie przedostała się ta pełna, pełna narracja.
To, to był już prawie rok po premierze naszego filmu, jeszcze przed książką. I przeczytam teraz Państwu ten fragment, bo on opisuje, jak, jak wiele nam się udało zrobić w ciągu tych pięciu lat, jak wiele udało nam się zmienić filmem, książką i tym, że w ogóle zaczęliśmy rozmawiać o kobietach. Więc w dwa tysiące piętnastym roku było tak. W sierpniu dwa tysiące piętnastego roku media przypominają o strajkach, które wybuchły dokładnie trzydzieści pięć lat wcześniej. W debacie rocznicowej w programie Pierwszego Polskiego Radia biorą udział sami panowie. Tygodnik Solidarność w obszernym tekście, w którym dzień po dniu opisywany jest strajk, zupełnie pomija informacje o decydującej roli kobiet w utrzymaniu protestu. Podobnie na stronach Instytutu Pamięci Narodowej i w artykule, który opublikował portal internetowy Onet. Ani słowa o kobietach. W telewizji polskiej nie ma także nic o tym, że impulsem do rozpoczęcia sierpniowego protestu w Stoczni Gdańskiej było zwolnienie z pracy Anny Walentynowicz. W Szczecinie na zlecenie N S Z Z Solidarność powstaje okolicznościowy mural. Jego celem jest upamiętnienie solidarnościowego zrywu w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Graficiarze Filas i Biko we wszystkich możliwych odcieniach szarości malują orła białego w koronie, głowę Jana Pawła drugiego i popiersie Gary'ego Coopera. Jest takie powiedzenie, że historię piszą zwycięzcy. Kto więc zwyciężył i napisał historię, w której dla kobiet zabrakło miejsca? Tak było w roku dwa tysiące piętnastym i to opisałam w książce. Teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty i sytuacja wygląda już nieco inaczej, bo do powszechnej narracji przedostały się nazwiska takich kobiet jak właśnie Anna Walentynowicz, Alina Pieńkowska, Ewa Osowska, a także działaczek z innych miast, które może nie uczestniczyły aktywnie w strajku sierpniowym w Stoczni Gdańskiej, ale bardzo mocno angażowały się w tworzenie solidarności w regionach w całej Polsce, które bardzo dużo ryzykowały w stanie wojennym, tworzyły podziemie i, i często było tak, że, że zapłaciły za to wielką cenę. Cieszy mnie to, że, że to się zmienia. Cieszy mnie to, że w tym roku na okładce kwartalnika Karta jest zdjęcie Ewy Ossowskiej. Cieszy mnie to, że Newsweek opublikował wielki artykuł na temat kobiet w Solidarności. Cieszę się, że nasz film jest wciąż pokazywany, jest wciąż chętnie dyskutowany i omawiany, że, że ludzie kupują książkę i że też staje się ta nasza praca inspiracją dla, dla innych artystów, artystek, którzy tworzą spektakle teatralne, którzy tworzą prace plastyczne. Jedną, jedną z takich ważniejszych, myślę, prac, które powstały właśnie z inspiracji tymi odkryciami, do których dotarliśmy, jest praca artystki Zuzanny Janin, która pokazuje, jak, jak kobiety znikały z powszechnej narracji. Ona konkretnie nawiązuje do filmu Andrzeja Wajdy Człowiek z nadziei, filmu, który opowiada o Lechu Wałęsie, ale w którym bardzo jasno, bardzo jasne jest nawiązanie do strajkowego momentu, w którym Ewa Ossowska, górując nad tłumem, stojąc obok Wałęsy na podnośniku, przemawia do robotników. I to, co zrobił Andrzej Wajda w swoim filmie, to zastąpił postać Ewy Ossowskiej anonimowym mężczyzną w jasnej kurtce. Ale widać, widać bardzo wyraźnie, jak inscenizował, inscenizował ten moment, bo robił to na podstawie archiwalnych zdjęć, które myśmy akurat pokazali w filmie Solidarność według kobiet. I Zuzanna Janin zrobiła z tego pracę artystyczną i ten fakt też, też jakoś przebija się do, do szerszej, do szerszej świadomości. Myślę, że, myślę, że jest bardzo dużo ciekawych tropów, które rozpoczęliśmy, że, że to jest właściwie taki czubek góry lodowej, ale, ale ta, to, to, to jest historia, która jest pełna i zwrotów akcji, i tajemnic. Jednym, jedną z takich inspiracji do tego, żebyśmy zgłębiali temat, była legenda o napisie na murze Stoczni Gdańskiej, który podobno zawisł w czasie strajków. Napis na transparencie, który głosił: kobiety, nie przeszkadzajcie nam, my walczymy o Polskę. Wydawało mi się to niepojęte, że w roku osiemdziesiątym, w momencie wspólnego zrywu, mężczyźni mówią kobietom: Nie przeszkadzajcie nam. I okazało się, że to nie było tak, że kobiety przeszkadzały, to było tak, że kobiety właściwie bez nich to by się nie odbyło. Ale, ale musieliśmy wykonać tę, tę mrówczą pracę, żeby oddać sprawiedliwość i, i pokazać te zdjęcia, te fotografie, na których widać kobiety i tu już nie ma z czym dyskutować. To sami Państwo zobaczycie w filmie, jak, jak bardzo, jak, jak wielką rolę te kobiety odegrały, jak bardzo były ważne. Nie były, nie były osobami, które podawały kanapki czy robiły herbatę tylko i wyłącznie. Oczywiście robiły też i to, ale to były wspaniałe mówczynie, to były świetne, świetne liderki. One miały wielki potencjał do tego, żeby być przywódczyniami, ale co się stało w momencie, kiedy robotnicy przyszli do Anny Walentynowicz i powiedzieli, żeby ona przewodziła strajkowi sierpniowemu? Ona powiedziała, strajk się załamie, jak będzie baba. To musi być chłop. No i, i, i Lech Wałęsa został przywódcą tego strajku. Takich historii i takich niesprawiedliwości opisaliśmy bardzo wiele i można o nich i przeczytać, i, i obejrzeć je w filmie. Chciałam na koniec powiedzieć, że to, co jest wielką wartością i to, co uważam, że jest wciąż inspirujące i ważne, oprócz oczywiście tego, że mamy w naszej historii wspaniałe postaci kobiece, wspaniałe fajterki, bojowniczki z krwi i kości, do których możemy sięgać, którym, którymi możemy się wciąż inspirować, to myślę, że ważne jest, żebyśmy pamiętali, że czterdzieści lat temu wydarzyła się niesamowita rzecz w naszym społeczeństwie, że potrafiliśmy być razem, mimo podziałów, mimo strachu, mimo zagrożenia. Wiadomo, że te tysiące osób, które zaangażowały się w Solidarność, to byli ludzie, którzy mieli bardzo różne pomysły na wolną Polskę, bardzo wiele postulatów, ale to byli ludzie, którzy byli w stanie wznieść się ponad podział, szukać punktów wspólnych, szukać tego, co łączy, a nie co dzieli. I myślę, że dzisiaj, w roku dwudziestym, kiedy jesteśmy tak bardzo podzieleni, kiedy jest tak wiele nienawiści i kiedy tak trudno jest czasami się porozumieć, żebyśmy pamiętali o tym i żebyśmy sięgali do tamtego momentu w historii i uczyli się od, od, od naszych poprzedników, żebyśmy się uczyli tego, że czym jest solidarność i, i tego, jak można wspólnie zmienić rzeczywistość tak, by nam wszystkim było w niej lepiej. Życzę Państwu dobrego seansu i, i bardzo się cieszę, że macie możliwość, mimo trudnego czasu, w którym ciężko jest spotkać się w rzeczywistości niewirtualnej i, i porozmawiać o filmie czy o książce, ale, ale że mimo wszystko to wydarzenie się odbywa online i życzę miłego odbioru i, i fascynującej lektury. Bardzo dziękuję.